Serce Jezusa nieskończonego majestatu módl się za nami. Pisz, moja córko, serce, o którym ci mówię, jest sercem Boga. Jest boskim przybytkiem pełnym chwały. W tym sercu przebywają wszystkie łaski i dary, jakimi chcę was obdarzyć. To serce jest przedmiotem uwielbienia aniołów, zastępów anielskich, którzy dniem i nocą podziwiają Jego majestat. Moje dziecko, nie znasz serca, które nie byłoby tknięte żadnym złem i żadnym upadkiem. Moje najczystsze serce jest czyste i dziewicze. Nigdy nie dotknięte żadną ludzką słabością. Jest siedzibą mojego bóstwa i jako takie godne jest największej czci. Majestat mój skrywa się w moim sercu. Jest to miejsce majestat nieskończony w swej chwale, w potędze i doskonałości. Im bardziej przybliżasz się do mojego serca, tym bardziej poznasz, jak wielka jest chwała mojego serca, jak nieskończony jest jego majestat. Ludzkie serce może odnaleźć mieszkanie w moim sercu i pragnę, aby ludzie naśladowali cnoty mojego serca, jednak jego majestatu nie zdołacie dosięgnąć. Ucząc się i poznając moje serce, możecie podejść bardzo blisko, ale nieskończony majestat mojego serca jest cechą boską, której nie zdołacie naśladować w waszych sercach. Mówiłem wam o tym, że moje serce jest sercem ludzkim, które rozumie, które odczuwa, które cierpi jak serce człowieka.
Ale jest również sercem Boga i to wezwanie mówi o tej właściwej prawdzie. Przybliżając się do mojego serca przez naśladowanie go, dojdziecie w końcu do miejsca, gdzie człowiek może już tylko upaść na kolana i oddać pokłon Bogu. Bowiem istota mojego bóstwa, wiecznie żywa i twórcza miłość zamieszkuje moje boskie serce. W nim swoją chwałę odbiera cała Przenajświętsza Trójca w całej swojej pełni i nieskończoności. Moje najświętsze serce jest uosobieniem całej boskiej miłości Przenajświętszej Trójcy, jest obrazem jej i chwałą. Tu swoją pełnię osiąga wspólnota Boga i człowieka w całym swoim wspaniałomyślnym planie wywyższenia człowieka. W moim sercu człowiek staje się boski i jednocząc się z Bogiem przez wolę złożoną w miłosnej, całopalnej ofierze. Ponadto nie ma nic. Większość was już jest tym szczęściarzem, który złożył w miłość swoją wolę w miłosnej, całopalnej ofierze Bogu. <coughs> Ponadto, moi drodzy, nie ma nic. Jestem w pełni człowiekiem, który jest w pełni Bogiem. Zachowawszy wolną wolę jako człowiek, złożywszy z niej całopalną ofiarę na krzyżu, ubóstwiłem swoją naturę i oddałem wam owoc mojej ofiary, moje serce. Przybytek Boga otwarty na przyjęcie człowieka, błogosławię was na tej drodze do mojego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.